Co jest, Nikoś? Coś się odpierdolił jak stróż Boże Ciało. Pogrzeb dopiero jutro. Daty ci się pojebały, czy jak, baranie jeden? Nic mi się nie pojebało. I sam pan jesteś baran. I to mi przyszedłeś powiedzieć? Tak. I może coś jeszcze? A jak? A co? Ja pana dymam. Tak? Tak. Jesteś pan ostatnim chamem, mędą, jełopem. Masz pan mniej mózgu od niemrawego i w ogóle ja pana dymam cię, chamie jeden! Jesteś zwolniony. Gówno! Ja się zwalniam. Stój, Nikoś! Stój, mówię! Nikoś, stój! Przecież jutro pogrzeb! Proszę cię, musisz wygłosić mowę! Nikoś, dlaczego? Bo każdy człowiek ma prawo do szczęścia. O!